Hello kochani, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj nie będzie to vlog, ale będzie to Q and A, o które wiele osób mnie pytało. Chciałabym troszkę opowiedzieć nie tylko o sobie, ale również o tym, jak wygląda życie w Dubaju, jak wygląda życie nastolatki na edukacji domowej, jak wygląda edukacja domowa, no i przy okazji odpowiedzieć też na parę pytań takich personalnych, których zadaliście mi na Instagramie. Mój Instagram wyświetli się Wam gdzieś tutaj, więc jeśli chcecie, to bardzo Was zapraszam, żebyście wpadli i zostawili obserwację. Pytanka mam dzisiaj na telefonie, więc pozwólcie, że sobie z niego skorzystam. Pierwsze pytanie jest właśnie o Dubaju i jest to, czy mam znajomych w Dubaju i jak się nimi porozum- porozumiewam. E, tak, mam znajomych w Dubaju. Powiem Wam szczerze, że mam wrażenie, że w Dubaju jest dużo łatwiej nawiązać te znajomości niż w Polsce. Tak jest moje osobiste odczucie. Mam wrażenie, że ludzie są tutaj bardziej otwarci, dużo chętniej, żeby porozmawiać i naprawdę bardzo mili, więc znalezienie tutaj znajomych jest bardzo łatwe. Mi dosłownie wystarczył tydzień, parę spacerków i znalazłam sobie jakąś tam pojedyncze osoby. Oczywiście nie mówię tutaj, że znam wszystkich i ze wszystkimi się spotykam i wszystkich lubię, ale mówię Wam, że nie jest to aż takie ciężkie, ale bardzo ważna jest dobra znajomość języka. I tutaj porozumiewamy się tylko po angielsku. Tak naprawdę w Dubaju mówi się tylko po angielsku, arabski jest bardzo dodatkowy i nie jest w żadnym sposób wymagany. Z racji tego, że Dubaj to osiemdziesiąt procent osób z różnych miejsc na świecie, to tak naprawdę ludzie mówią w różnych językach, tak? Ale głównym językiem jest angielski, więc jeśli nie znacie w ogóle angielskiego, to mieszkanie w Dubaju i dogadanie się Wam tutaj z kimkolwiek będzie naprawdę bardzo, bardzo ciężkie. Ja ze wszystkimi rozmawiam po angielsku, tak naprawdę język angielski jest prawie dla mnie jak mój pierwszy język. Um, dlatego nie mam z tym żadnego problemu i wchodzę tylko w rytm takiej rozmowy. Pytanie, które zadaliście chyba najwięcej razy, jest pytaniem, czym zajmują się moi rodzice? I zupełnie Wam się nie dziwię, że takie pytanie padło. Um, chociaż bardzo chciałabym się z Wami tym podzielić, to niestety nie mogę. Moi rodzice, a głównie mój tata, bardzo cenią sobie prywatność. Moja mama, jak wiecie, coś tam tworzy na Instagramie, więc jest już bardziej osobą publiczną, ale mój tata nie chce w ogóle zdradzać swojej tożsamości i ja to rozumiem i szanuję. I też nie chcą się dzielić tym, co robią w internecie, dlatego no nie mogę niestety tego tematu poruszyć. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. No i co, może kiedyś będę już mogła Wam to powiedzieć, to wtedy na pewno Was poinformuję. Ile posiłków jem dziennie? To też było częste pytanie. I powiem szczerze, że ja nie mam wyliczonej ilości posiłków, którą jem dziennie. Jakby ja nie mam czegoś takiego, że jem trzy, cztery, osiem, pięć posiłków dziennie. Jem wtedy, kiedy jestem głodna. No na pewno zawsze jadam śniadanie. Śniadania nigdy nie pomijam, zawsze jadam śniadanie. Ale tak naprawdę to wszystko zależy od tego, jak jestem głodna. Jeśli mam ochotę zjeść śniadanie, przekąska, obiad, kolacja, to zjem śniadanie, przekąska, obiad, kolacja. Jak mam ochotę tylko na śniadanie i kolację, zjem tylko śniadanie i kolację. Staram się po prostu jeść w miarę zdrowo, uważać na makroskładniki, komponować jakąś tam e, zbilansowaną dietę, ale to, to nie łączy się z określoną ilością posiłków, przynajmniej w moim przypadku. Ulubiony film i serial. <laughs> Myślę, że moim ulubionym filmem i serialem, aktualnie mój ulubiony serial to jest Zdesperowane Kobiety domu, a na polskim Disneyu chyba Gotowe na wszystko. Jezu, kocham ten serial, ma osiem sezonów i bardzo, i to bardzo się w niego wciągnęłam, więc polecam wszystkim dziewczynom i chłopakom też oczywiście. Jest naprawdę fajny, jest to po prostu o życiu kobiet, które mają mężów. I jak sobie radzą, są tam różne takie... Jest to troszkę kryminalne, dlatego też wciąga. Ale to jest zdecydowanie mój ulubiony serial. Jeśli chodzi o film, to powiem Wam szczerze, że nie wiem, chyba nie mam takiego ulubionego filmu. Bardzo lubię Minionki. <laughs> Ale na pewno bardzo lubię wszystkie świąteczne filmy. Jakby świąteczne filmy to są moje ulubione filmy i tak naprawdę praktycznie każdy przypada mi do gustu, więc myślę, że dam tutaj kategorię świąteczne filmy. Kolejne pytanie jest na temat Dubaju i też bardzo często się pojawiło, czyli jakie są koszty życia w Dubaju. I wydaje mi się, że to ja też rozumiem, czemu takie pytanie pada, bo mnie sama to ciekawiło bardzo na początku. Więc będę z Wami zupełnie szczera, też nie wszystkiego znam dokładne koszty, więc nie będę Wam tutaj mówiła, ile co dokładnie kosztuje, ale powiem tak ogólnie. W Dubaju wydaje mi się, że najdroższym kosztem życia jest koszt wynajmu, zakupu e, apartamentu czy hotelu. Hotele, apartamenty w Dubaju są cholernie drogie. Znaczy, jestem szczera, naprawdę drogie. Więc jeśli chcecie wynająć sobie apartament, no to to potrafi być naprawdę dużo pieniędzy, a problem w Dubaju jest taki, że tu nie ma płatności miesięcznych. Tutaj jeśli wynajmujecie mieszkanie na long term, czyli przynajmniej na rok, to płacicie kwotę z góry, a maksymalnie w czterech czekach. Więc jakby te pieniądze realnie musicie mieć. Jeśli chodzi o taki short wynajem, no to to wszystko zależy od tego, gdzie chcecie mieszkać, jakie chcecie mieć warunki, no i jak duży ten apartament. No wiecie, oczywiste jest to, że każdy chce mieszkać gdzieś w centrum, czyli w downtown, Marinie, na Palmie. No i niestety tutaj y, koszty są wysokie. Ale myślę, że każdy może je dźwignąć, jeśli przyjeżdża na jakiś tam nie najdłuższy okres. Z tego, co się orientuję, to to jest właśnie najwyższy koszt tutaj. Jeśli chodzi o jedzenie i zakupy, no to ja myślę, że zwłaszcza jeśli chodzi o jedzenie w restauracjach, to koszt jest porównywalny do Warszawy. Ja mieszkam w Warszawie w Polsce i wiem, jak bardzo tam wzrosły ceny. Jest to tak naprawdę nie dużo, dużo więcej niż w warszawskich knajpkach. Oczywiście również wszystko zależy od tego, po jakich knajpach chodzicie, ale nawet te bardzo ładne, estetyczne nie są aż tak drogie, żeby nie dało się w nich zjeść. Oczywiste jest to, że nie, nie jada się w knajpach trzy razy dziennie, codziennie, więc myślę, że jesteśmy w stanie to dźwignąć. Pierwszy taki produkt to według mnie jest zakup kawy, bo kawa tutaj y, kosztuje mniej więcej od dwudziestu do trzydziestu dirhamów za jedną kawę. Jest to mniej więcej dwadzieścia do trzydziestu złotych. Więc jak za kawę jest to całkiem sporo, chociaż jak wiecie, w Starbucksie już też potrafi kosztować dwadzieścia siedem kawa, więc powoli przyzwyczajamy się do tych cen.
Jeśli chodzi o zakupy spożywcze, no to jeśli staracie się wybierać te tańsze produkty i niekoniecznie przepłacać w najdroższych marketach, to też myślę, że jest to w miarę porównywalne już do Polski. Oczywiście niestety i stety, Dubaj to bardzo luksusowe miejsce. Tutaj jest po prostu wiele możliwości, wiele, wiele rzeczy do robienia. Od pożyczenia łódki, skuterów wodnych, restauracji, kawiarni, e, molów, bo wiecie, tu jest jednak bardzo dużo też centrów handlowych, sklepów, których nie ma w Polsce i tych wszystkich pierdół. Przez to, że tego wszystkiego jest tutaj tak dużo, jest bardzo dużo możliwości na wydanie pieniędzy. I mówię to dlatego, ponieważ takie są realia. Jeśli mamy tyle rzeczy do zrobienia, tyle rzeczy chcemy zrobić, wszystko chcemy kupić, no to pieniądze idą, tak? Więc wydaje mi się, że na pierwszym wyjeździe do Dubaju można wydać całkiem sporo, ponieważ to wszystko jest dla Was takie nowe. Ja tutaj już mieszkam, mieszkam tutaj już trochę czasu, teraz pomieszkuję miesiąc i zobaczymy jak dalej. A mnie to wszystko nie robi wrażenia, ja już to wszystko przeszłam, dlatego te pieniądze dużo lepiej się mnie trzymają, ponieważ nie mam tych wszystkich potrzeb. Już wszystko tak naprawdę widziałam. No ale wiecie, po prostu tutaj jest taki dostęp do wszystkiego, że troszkę można wydać pieniędzy, dlatego w pewnym stopniu koszt życia nie jest tu najtańszy, ale myślę, że już powoli, tak jak mówiłam, przyzwyczajamy się do takich cen. Jeszcze jedna rzecz taka droga tutaj, jeśli chodzi o Dubaj, to myślę, że drogie są loty i bilety lotnicze. To niby nie jest wydatek w samym Dubaju, ale żeby tutaj dolecieć, to jednak też to trzeba zapłacić, no i myślę, że to są również nie najniższe koszty. E, czy mam już jakąś wypatrzoną uczelnię? Powiem Wam szczerze, że ja od zawsze wiedziałam, że nie chcę studiować w Polsce. Już praktycznie jestem tego pewna, że nie chcę studiować w Polsce. Oczywiście nie ma nic złego w studiach w Polsce, tylko po prostu ja mam możliwości i chciałabym po prostu wykorzystać te możliwości, które dostałam i za które jestem bardzo wdzięczna. Więc rozglądam się za uczelnią tutaj w Dubaju. Mam już jedną na oku, na razie nie chcę za bardzo mówić Wam jaką, ponieważ to jeszcze może mi się pozmieniać. Ale mam już pewną uczelnię na, e, na oku, byłam nawet na dniach otwartych, dowiedziałam się parę rzeczy. Kierunek też już mam wypatrzony. Można powiedzieć, że już tą częścią się w jakimś stopniu zajęłam. Jak radzę sobie z hejtem, który na mnie spada? I myślę, że chodzi tutaj głównie o hejt pod y, TikTokami i postami na Instagramie. I powiem Wam szczerze, że to jest zabawny temat, już chyba o tym kiedyś mówiłam, ale ja mam tak duży dystans do tych komentarzy, że mam wrażenie, że mało osób ma taki dystans jak mam ja. Ponieważ, wiecie, ja nie chcę, żeby ten, ta cała moja wypowiedź zabrzmiała niemiło, czy chamsko, czy samolubnie. Dlatego proszę podejdźcie do tego również z dystansem i pamiętajcie, że nie tyczy się to Was, czyli osób, które mnie oglądają i wspierają, za co jestem bardzo również wdzięczna. Ale po prostu wiele osób, które mnie hejtuje i pisze te wszystkie zawistne komentarze, po prostu mi zazdrości, bo nigdy nie będą i prawdopodobnie nigdy nie byli i na pewno teraz nie są w takim miejscu, w którym jestem ja. Oczywiście zdaję sobie sprawę, że jestem w tym miejscu również za pomocą moich rodziców, tak? Mam to szczęście w życiu, ale w tym nie ma nic złego. Jestem tu, gdzie jestem i dużo osób nie ma takich możliwości i nie będzie miało takich możliwości. No trzeba być szczerym, tak? Więc po prostu piszą te komentarze z zazdrości. Odpisuję na te komentarze. Ja nie kłócę się z tymi ludźmi, ponieważ ja wiem, że jeśli ktoś ma kompleksy To musi je po prostu przepracować sam. Dużo osób też z mojego prywatnego życia i mojego grona kiedyś miało na temat tego, co robię, bardzo różne zdanie. Denerwowali się na to, że mam powodzenie w internecie, wkurzali się, też tego zazdrościli, a jesteśmy trzy lata później i ja jednak myślę, że zarabiam z tego naprawdę fajne pieniądze jak na mój wiek. Yy, siedzę sobie w Dubaju, żyję swoją pełną życia, ponieważ jestem na edukacji domowej, a oni wszyscy próbują skopiować to, co robiłam ja. Znaczy też próbują na przykład nagrywać i po prostu zabawnie się to ogląda z czasem. Ja staram się pokazywać wszystko, co robię w taki najbardziej normalny, luźny sposób. Tak dzielę się swoimi różnymi ekskluzywnymi podróżami i doświadczeniami, ale dzielę się tym, ponieważ sama lubię to oglądać. Ja lubię oglądać, jak ktoś się dzieli czymś, czego jeszcze nie doświadczyłam i wiem, że też wiele osób lubi to oglądać, ponieważ wtedy może sobie to wymanifestować, albo w ogóle po prostu to go motywuje, albo po prostu lubię oglądać coś takiego. W Polsce setki tysięcy osób, którzy mają dużo jadu w sobie i po prostu chcą się tym podzielić. I ja im daję, daję im opcję, daję im szansę podzielenia się, wygadania się. Bo jeśli to sprawi, że się lepiej poczują, to przyjemność po mojej stronie, kochani, bo ja i tak popijam drinka w Dubaju. Ja i tak jem kawior w pierwszej klasie, więc to nie ma dla mnie żadnego znaczenia, co oni myślą. A jeśli chodzi o wszystkie osoby, które jednak piszą mi miłe komentarze i że zawsze są tutaj, żeby mnie wspierać, to Wam jestem za to wdzięczna, bo to mnie właśnie bardzo motywuje, żeby dalej nagrywać te filmy i dalej pokazywać, bo dla takich osób jak Wy to robię właśnie. Czy w Dubaju jest naprawdę tak bezpiecznie, jak się mówi? No i powiem Wam szczerze, też to nie wierzyłam, ale odpowiedź brzmi tak. Dubaj to jest chyba trzecie najbardziej bezpieczne miejsce na świecie i zdecydowanie się z tym zgadzam. Powiem Wam szczerze, że nigdy w życiu nie wsiadłam sama do taksówki w Polsce, ponieważ wiem, jak bardzo niebezpieczne to jest jako kobieta, młoda kobieta, po prostu młoda dziewczyna. W Dubaju nie macie takiego problemu, wszystkie taksówki mają kamery, podsłuchy, są monitorowane, więc jest to bardzo bezpieczne, nikt nie sprawia, że czujecie się niekomfortowo. Ja normalnie chodzę na spacery o godzinie dwudziestej trzeciej, jest pełno ludzi, wszędzie są kamery, policja bardzo szybko reaguje, jakby kiedykolwiek cokolwiek się stało i naprawdę jest bardzo bezpiecznie. Nigdy nie byłam zaczepiana, nigdy nie czułam się niekomfortowo. Pamiętajcie, że w Dubaju zabronione jest picie i palenie i wychodzenie w bardzo pijanym sta- stanie na ulicę. Macie osób pijanych, nie kontrolują siebie i to oczywiście też zmniejsza bardzo ryzyko różnych napaści, gwałtów i innych takich sytuacji, dlatego tak jest tutaj bardzo, bardzo bezpiecznie. Dzięki temu po prostu żyje się tutaj naprawdę komfortowo, a zwłaszcza jeśli jesteście młodymi dziewczynami, no bo wiecie, niestety nas spotykają przykrości bardzo często.
Ktoś się mnie zapytał, dlaczego stronię się od rówieśników. I te komentarze najbardziej mnie rozbawiają. Oczywiście nie mówię, że coś jest złego w tym komentarzu, bo jeśli ktoś naprawdę nie wie i myśli, że naprawdę stronię się od rówieśników, to jest to całkiem zabawne, ale nie oceniam. Nie, nie, nie wydawało mi się, że znowu będę musiała poruszać ten temat, ale kochani, pamiętajcie, że to, co ja pokazuję w internecie, to jest dokładnie to, co ja chcę Wam pokazać w internecie. Mam aspekty życia, które są dla mnie w stu procentach prywatne i nie podzielę się nimi, nie podzielę się swoimi najlepszymi przyjaciółkami, nie podzielę się swoimi przyjaciółmi, nie dzielę się swoją najbliższą rodziną. Um, wiele rzeczy w moim życiu jest bardzo prywatnych, ponieważ również w jakimś stopniu cenię sobie tą prywatność i nie chcę dzielić się dosłownie wszystkim. Po prostu pokazuję już bardzo dużą część swojego życia i coś chciałabym jednak zostawić dla siebie. Mam znajomych, mam różnych znajomych. To, że nie mam może znajomych młodszych od siebie albo dokładnie w moim wieku, to jest po prostu mój wybór, ponieważ różnie dogaduję się z różnymi osobami. To, że nie pokazuję tych osób w internecie, to nie znaczy, że ich nie mam. Po prostu oni również nie chcą być pokazywani, więc mam nadzieję, że to troszkę Wam wyjaśnia sytuację. Co robię na co dzień w Dubaju? To takie ogólne pytanie i powiem szczerze, że to wszystko zależy od dnia. Pamiętajcie, że dalej się uczę, więc w ciągu dnia na pewno próbuję znaleźć sobie czas na naukę, na pójście do kawiarni, wypicie kawy i w tym czasie zrobienie lekcji, zmontowaniu filmiku, więc na pewno mam też taki swój blok pracy, nauki. Mam na pewno swoją sylwetkę, więc codziennie rano, jak bite codziennie rano wychodzę na spacer, robię od sześciu do dziesięciu tysięcy kroków już rano, więc na co dzień zazwyczaj robię po dwadzieścia tysięcy kroków. Więc to jest moja rutyna. Znajduję czas na aktywność typu pilates, siłownia. Jak jest dużo cieplej, bo teraz jest taki zimowy czas w Dubaju, czyli po dwadzieścia sześć stopni, ale jak jestem tu w trakcie okresu, gdzie jest trzydzieści sześć, to na pewno chodzę sobie na plażę, opalam się, znajduję czas na jakieś wyjścia. Jak jestem tutaj z mamą, to na jakąś kawę, wspólny lunch. Um, dużo spaceruję, chodzę sobie czasem po molach, nie ukrywam tego, lubię się przejść po centrum handlowym. Ewentualnie spotkam się z jakimiś znajomymi tutaj na miejscu, więc jest sporo rzeczy tutaj do roboty. Zajmuję się również z tatą biznesem, tak jak mówię, nie chcę mówić dokładnie, co to jest, ale również na to poświęcam jakąś część swojego dnia, oczywiście nie codziennie, ale często. No i tak ten dzień tak naprawdę jest zapełniony, nie mam zbyt dużo luzów, tak żebym siedziała i się nudziła, a czasami odpoczynek jest mi potrzebny. Mam wrażenie, że odpowiedziałam już na tak dużo pytań i nie wiem, czy chcę przedłużać dużo bardziej ten filmik. Jakbyście mieli jakieś bardzo konkretne pytania, które chcecie mi jeszcze zadać, to zadajcie je w komentarzu, a ja postaram się to poruszyć w następnym vlogu, czy po prostu jakimś filmiku. Mam nadzieję, że takie taki mini Q and A Wam się podobało, coś Wam opowiedziałam o tym wszystkim, jak to tutaj wygląda, jak wygląda moje życie. Jeśli Wam się podobało, to możecie też zasubskrybować ten kanał, będę naprawdę wdzięczna i liczę, że będziecie mieli wspaniały dzień, wspaniały tydzień i do zobaczenia!